Cześć, tu Hania z Analiza I T. Oglądasz odcinek z serii Słownik Analityka. Zapraszam Cię dzisiaj do pojęcia analizy biznesowej. Analiza biznesowa jest to praktyka umożliwiająca zmiany w przedsiębiorstwie przez definiowanie potrzeb i rekomendowanie rozwiązań, które dostarczają wartość dla interesariuszy. To jest definicja według BABOK Guide, czyli zbioru dobrego, dobrych praktyk dla analityków biznesowych, wydanych przez organizację I I B A, czyli International Institute of Business Analysis. Co praktycznego wynika z tej definicji? Zobacz, jest to praktyka umożliwiająca zmiany w przedsiębiorstwie, to znaczy, że my jesteśmy blisko zarządzania, jesteśmy blisko tego, co jest ważne dla danej organizacji, dla danego przedsiębiorstwa. Musimy rozumieć jego sytuację, jego cele i ta nasza praktyka ma umożliwiać zachodzenie zmian w przedsiębiorstwie, czyli właśnie blisko tych rezultatów biznesowych. Musimy być ich świadomych. Następnie definiujemy potrzeby, w ten sposób właśnie osiągamy te, te rezultaty poprzez definiowanie potrzeb i rekomendowanie rozwiązań. Definiowanie potrzeb przypomina nam o tym, że powinniśmy zrozumieć po co, dlaczego coś jest ważne dla, dla tego przedsiębiorstwa, dla danych interesariuszy. Czyli musimy nie tylko skupić się na rozwiązaniu, aha, potrzebuję takie a takie rozwiązanie I T tutaj dostarczyć. Nie, musimy zrozumieć, co za tym stoi, jaka potrzeba, czy dla firmy, czy dla organizacji naszego klienta, czy właśnie dla poszczególnych grup interesariuszy. Musimy dotrzeć do potrzeby. Wtedy będziemy rzeczywiście zajmować się analizą biznesową. I kolejna rzecz, rekomendowanie rozwiązań. Skoro rekomendowanie rozwiązań, to zwróć uwagę na to, że wybieramy spośród więcej niż jednego rozwiązania. Jeśli przychodzimy od razu z listą wymagań na dane rozwiązanie czy na dany system I T, no to to nie jest rekomendowanie rozwiązań. Powinniśmy mieć wachlarz tych różnych rozwiązań, a to stanie się możliwe, kiedy zrozumiemy, jaką potrzebę my tutaj chcemy zaspokoić. Jeśli będziemy wiedzieli, do czego dążymy, to wtedy otwiera się wachlarz, że mamy różne ścieżki dotarcia do zaspokojenia tej potrzeby i wtedy z tych różnych rozwiązań, które mogą być różnymi systemami I T, albo na przykład jedno rozwiązanie może być systemem I T, drugie może być optymalizacją procesów, trzecie może być zatrudnienie dodatkowej osoby i tu różne rozwiązania mogą przychodzić do głowy, albo na przykład budujemy rozwiązanie wewnątrz naszej organizacji, albo szukamy jakiegoś gotowego produktu, albo zlecamy go innej firmie, która go dla nas wykona. To również są zestawy takich przykładowych rozwiązań możliwych do wybrania, a my musimy zarekomendować na bazie tych kryteriów, które są istotne dla naszych interesariuszy. No i właśnie, ostatnia rzecz z tej definicji, czyli To są rzeczy, które dostarczają wartość dla interesariuszy, czyli nasza praca jest skończona wtedy, kiedy ta zmiana w przedsiębiorstwie, którą umożliwiliśmy, definiując potrzeby i rekomendując rozwiązania, to rzeczywiście dostarczy wartość dla interesariuszy. Czyli po pierwsze musimy być świadomi, na kogo wpłynie to rozwiązanie, ale też kto na to rozwiązanie będzie miał wpływ i jakie oni mają potrzeby, jakie mają w tym interesy. I musimy sprawdzić, czy to rozwiązanie, które zarekomendowaliśmy, rzeczywiście da tym interesariuszom wartość. I wtedy możemy powiedzieć, że mamy do czynienia z analizą biznesową. Co jeszcze, co jeszcze warto wiedzieć tutaj? Ta analiza biznesowa może zachodzić na różnych poziomach, czyli najczęściej tam, gdzie zaczynamy naszą pracę, z czym spotykamy się najczęściej na tych początkowych etapach naszej pracy, to jest poziom operacyjny. Czyli tu już mamy konkretne wymagania w konkretnym projekcie, codzienna praca czy codzienna współpraca z zespołem deweloperskim na przykład. Ale możemy też być po pewnym czasie, zazwyczaj to się dzieje, że wchodzimy na poziom taktyczny, czyli już nie zajmujemy się taką codzienną pracą, ale na przykład ustalamy, w jaki sposób wykonywać dane działania, w jaki sposób kształtować dane projekty, czyli na takim poziomie taktycznym, już nie codziennym, ale związanym z szerszym horyzontem czasu, czy, czy to właśnie jakichś kwartałów, czy miesięcy, czy w ogóle jakichś sposobów podejść, stosowanych narzędzi, procesów i tu już wchodzimy na ten poziom taktyczny. Ale możemy też wykorzystywać analizę biznesową na poziomie strategicznym. Wtedy właśnie definiujemy potrzeby i rekomendujemy rozwiązania w stosunku do całej strategii, całego przedsiębiorstwa, którym się zajmujemy, tak żeby to dawało wartość interesariuszom. Wtedy też możemy zajmować się na tym poziomie analizą biznesową. Analiza biznesowa ma miejsce w projektach, w produktach i w rozwoju przedsiębiorstwa. Czyli możemy mówić o analizie biznesowej w kontekście tego, że pracujemy w danym projekcie. Projekt ma swój początek, ma swój koniec. Jest to niepowtarzalne, jednorazowe przedsięwzięcie, które ma za zadanie dostarczyć jakiś rezultat. W takim projekcie możemy wykonywać analizę biznesową, ale możemy też wspomagać naszymi analitycznymi umiejętnościami przy rozwoju produktów. Ten produkt powstał, ale cały czas jest w fazie utrzymania czy rozwoju i tutaj te nasze umiejętności analityczne również mogą posłużyć do rozwoju produktu. Ale możemy też pracować na poziomie organizacji, czyli tu już nie pracujemy przy konkretnym projekcie czy produkcie, ale właśnie na przykład pomagając firmie określić strategię, pracujemy przy rozwoju całej organizacji. Wtedy też mamy do czynienia z analizą biznesową. No i ta analiza biznesowa pomaga w tym głównie, żeby zrozumieć, jaki jest stan obecny ale też określić stan docelowy, czyli gdzie na przykład jest organizacja dzisiaj i gdzie organizacja chce dojść, albo jaki jest stan na dziś, a jaki stan docelowy ma przynieść zrealizowanie z sukcesem danego projektu, czy rozwinięcie danego produktu do określonego miejsca. Więc rozumiemy stan obecny, wiedzie, wiemy, gdzie jesteśmy dzisiaj, wiemy, dokąd chcemy dojść i pomagamy, wykonując różne aktywności, pomagając określić, jakie aktywności będą potrzebne, dojść, pomóc zdefiniować, jakie rzeczy są potrzebne, aby przejść właśnie ze stanu obecnego do stanu docelowego. To właśnie jest analiza biznesowa i takie praktyczne z tego wnioski wychodzą, że właśnie możesz się zastanowić, czy praca, którą wykonujesz, rzeczywiście spełnia te kryteria z definicji analizy biznesowej. Jeśli zastanawiasz się, gdzie pracujesz dziś i gdzie mógłbyś pracować, no to tutaj propozycja tych trzech poziomów. Jeśli właśnie też zastanawiasz się, jak się sprofilować, czy bardziej w produkcie, czy w projekcie, czy przy rozwoju organizacji, no to w, w analizie biznesowej masz takie różne możliwości. I tutaj ta analiza biznesowa, właśnie skupiając się na stanie obecnym i docelowym, pomaga Ci też zwrócić uwagę na istotne elementy. Dzięki za ten odcinek i zapraszam Cię do kolejnego z serii Słownik Analityka. Trzymaj się, cześć!